Cześć, z tej strony Wiktoria. Razem ze mną dzisiaj Tomek Gapiński.
Cześć, witaj.
Cześć Tomku. Na początku chciałabym Cię zapytać, jak rozpoczęła się Twoja przygoda z żużlem? Czy pamiętasz ten dzień, kiedy po raz pierwszy wsiadłeś na motocykl?
Pamiętam pierwszy dzień, kiedy byłem na żużlu nawet, był to rok 94, zabrał mnie tato na mecz Pilskiej Polonii i to był mecz bodajże z KSM-em Krosno. Pamiętam go bardzo dobrze, bo to było takie odrodzenie żużla w Pile. Stadion zapełniony po brzegi, wielkie emocje, wielka wrzawa i bardzo dobry mecz w wykonaniu naszego zespołu i utkwiło mi to w pamięci. A moja pierwsza przygoda, można powiedzieć, już z parkiem maszyn była w roku 94, kiedy zapisałem się do szkółki. Mam starszego brata o 5 lat, który też gdzieś tam zapisał się wcześniej ode mnie do szkółki, ale nie dotrwał, jak ja to mówiłem, do dalszej fazy takiej kariery sportowej żużlowca, a ja zostałem do dziś. <laughs>
I tak jeździsz już ponad 20 lat i chciałabym Cię zapytać, jak na Ciebie wpływają porażki? Czy po tych 20 latach już sobie potrafisz z nimi radzić? Czy one stają się może motywacją?
Wiesz, porażki zawsze bolą. Bolą każdego sportowca, nie tylko żużlowca. Każdy, kto profesjonalnie uprawia sport, te porażki bardzo bolą, tak? Dają wiele do myślenia, dają wiele nieprzespanych nocy, tak? Bo każdy stara się o tym myśleć, każdy stara się rozwiązać te porażki. To w sporcie, wiadomo, jest najgorsze, bo tak jak wspomniałaś, każdy z tym musi sobie jakoś radzić, każdy ma na to inne sposoby. Ja zawsze, kiedy są już te porażki, tak, czy słabsze momenty w mojej karierze, to siadam na motocykl crossowy, czy idę na siłownię po prostu wyładować te złe emocje. I zazwyczaj to działa.
Są porażki, ale jest też bardzo wiele zwycięstw za Tobą. Mam takie pytanie, czy jeszcze zawodowo masz jakieś marzenie do spełnienia? Cel do osiągnięcia?
Marzenie jest, ale nie wiem, czy to marzenie jeszcze się spełni z racji mojego wieku. Tak jak gdzieś może my wcześniej rozmawialiśmy, tak? Moim takim jedynym celem chyba do zrealizowania zostało Mistrzostwo Świata, więc już chyba raczej tego nie zrealizuję. Ale ogólnie cieszę się, moja kariera, można powiedzieć, jest w pewnym sensie spełniona.
Ale cieszę się jeszcze dalej jazdą, pomimo że gdzieś, tak jak już wspomniałem, tego celu może swojego nie osiągnę, ale cieszę się jazdą, sprawia mi to wiele emocji, wiele frajdy i będę jeszcze chwilę jeździł.
A gdybyś nie był zawodnikiem, to kim byś był?
Oj, nie wiem, nie zastanawiałem się, ciężko teraz mi tak na szybkiego gdzieś tam wymyśleć. Od małego praktycznie byłem związany z żużlem, tak? Poświęciłem, można powiedzieć, całą swoją młodość, tak? Bo kiedy koledzy gdzieś tam grupką wychodzili na imprezy, ja trenowałem czy jeździłem na zawody i to była taka moja właśnie, można powiedzieć, młodzieńcza zabawa, tak? Inni się bawili gdzieś tam w klubach, a ja się bawiłem na motocyklu żużlowym i po części tego nie żałuję.
To na koniec chciałabym Cię zapytać, jaką radę dałbyś młodym ludziom, którzy dopiero rozpoczynają swoją żużlową przygodę?
Żużel to jest specyficzny i ciężki sport, tak? Jest on, oczywiście jest on fajny i daje dużo pozytywnych emocji i adrenaliny, ale sport zawodowy żużlowy jest bardzo ciężkim sportem, tak? Wiele wyrzeczeń, wiele też kontuzji, bo o tym też trzeba mówić. Wiele bólu, ale też wiele fajnych radości, chwil zwycięstwa. To się wiąże, wiadomo, z ciężką pracą, z treningami, z poświęceniami, z wieloma godzinami jazdy w samochodzie, bo o tym też trzeba mówić, bo musimy dojeżdżać na treningi, na zawody. Wytrwałości przede wszystkim, bo wytrwałość w dążeniu do jakiegoś tam celu, do treningów, do poprawy swojej jazdy. Myślę, że taka wytrzymałość też psychiczna jest ważna. A tak chęci do pracy i trzymania gazu.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Kreatywna.
Innowacyjna.
Akademicka.
Nagradzana w plebiscytach i konkursach.
Taka jest Akademia Humanistyczno-Ekonomiczna w Łodzi, która otwiera jubileusz 30-lecia.
To najstarsza łódzka uczelnia niepubliczna.
www.ahe.lodz.pl. AHE i tak wiele sukcesów.